Cześć, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z serii GTA 5 Single Player. Witam was Bania Aka Głowa. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj robimy może więcej niż dwie misje, ale to zajmie mega długo czasu.
Hello? No, this ain't go
Więc jak chcecie, to oglądajcie, a jak nie, to po prostu przełączcie sobie na innego. No. Na innego, który właśnie teraz nagrywa. Planuję robić streamy, ale chyba mi to nie wyjdzie, nie wiem czemu. A dała mi to? Nie. No. Dobra. Zaczynamy pierwszą misję, znajomi i dziwiacy, w tym tutaj... A pan to sobie pojeżdżę, wiecie? Ty jesteś debilny jednak, nie? No. I nie to! To! No i brawo. Ongu. Słyszałem, że mam mniej przeklinać. No dobra, no to będę mniej przeklinał. Ale jak przeklnę, to nie moja wina, okej?
Take your ass home before OG check your pockets. Hey, look, man.
Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you?
Man,
Dobra, cicho być. No.
Hey, Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Posuń dupę też, ja.
what the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with me, nigga. Shit.
Well, your ass don't look too good.
Dobra, gramy. Mi się chce...
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
All right, shit, where we going?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Oh, man, how did I get dragged into this?
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Właśnie, też słyszałem, że mam dużo gadać.
I told you, I don't do that shit no more.
No to gadamy.
I mean, I baby doze now and again just for the taste.
Tylko że trudno gadać i się skupić jednocześnie na grze.
But I'm doing good, boo. Your
No, o, bo to są właśnie konsekwencje.
eyes don't lie.
Whatever you say, girl.
Właśnie teraz, pa.
Come on.
No. Heee. No to chodź, to nie. Zabiłem ją? Myślałem, że ją zabiło.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
JB. Ciekawe, kto jest tym JB. No, słuchajcie. Postaram się jak najdłużej robić tę serię, ale musicie mnie wspierać, musicie mi pomóc, żebym się nie załamał, nie? I proszę mniej hejtów. No, bo hejty. Nie lubię hejterów. Chyba nikt nie lubi.
Vehicle 29, come in.
Grasz...
This is dispatch. We got an abandoned car at San Andreas Avenue.
Yo, we on that like ugly on your Mama.
10-9, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We filling in for JB.
Copy that. Hi, Tanya. Car's a junker. Been there for days. 10-7. I'm gone.
A bucket. This one should be
No w sumie mi nic nie może podskoczyć.
easy.
Shit, not easy enough for JB to drag his ass
Dobra. Ściszę tą grę. Pierw.
out of whatever crack house he laying in.
No dobra, tak może mniej więcej mnie słychać?
His loss. Yo game, sugar.
Dobra.
Except I ain't gaming shit, sugar.
Będziemy też nagrywać, ale ja muszę znaleźć ekipę sobie do grania na przykład takiego League of Legends, Minecrafta sobie
Move that seat back and you know I make it right for you.
That ain't what I'm saying.
pobrałem, nie wiedziałem, że mi się to uda, bo zawsze chciałem mieć, ale w końcu mi się udało.
Damn, Tanya. What happened to you?
Właśnie tutaj próbowałem, polecam Scissor Play. No. Próbowałem, ale musiałem się tam zalogować, a że jestem zapominalski, to zapomniałem sobie.
Okay, I seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Zamknij się, Tonia! Zaraz jej jebnę. Jedzim. No.
Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Man, this was not how I saw my day going.
Zapomniałem hasła właśnie na Minecrafta, bo tam trzeba by było się zalogować i takie tam pierdoły.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out.
Zaraz jej trzepnę.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
And I remember you and JB before y'all was dope heads.
Desert Eagle.
Shit changes.
A ciekawe, czy tak można motor prawie.
You the one all turfed up. JB smoking, but
Trzyma się tam jakoś?
Jesus. But he ain't smoking homies.
Jesus.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
Zaraz ci się strzelę, Tonia.
For real. For real.
Uuu.
Cause I could have sworn it was me out here towing cars for
Just can't sleep. One time's trying to do a
him.
And looking damn fine doing it too, baby.
Zapomniałem właśnie hasła do tego.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Do Minecrafta i jakoś dupsko.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Mhm.
Oh no, you ain't backing out now.
Ja jeszcze muszę... Co mi każesz, ty?
I'll see you on the block. Anything you need, you holler at me.
W końcu. Szkoda, że nie można tego wybuchnąć, nie? No bym ryzykował, bo policja by mnie goniła. Oczywiście. O, Michael. Ważniejszy, Michael ważniejszy pewnie. To jest przedmisja. No. Kogo robimy bardziej? Czy, co jest ważniejsze? Michael jest ważniejszy. Bo zawsze ja tak robię, że Ja robię tak zawsze, że jak coś jest, na przykład mamy tu menu interakcji i mamy tak, brak, to zawsze naciskam w prawo i to, co mi się pojawi pierwsze, to dla mnie jest według mnie ważniejsze. No i właśnie zdecydowałem, że Michael jest ważniejszy, bo pewnie <clears throat> pojechał na misję Franklina. To... O, dobrze, że zawróciłem.
Fucking retard.
Fu, to musi być moje. Najlepsze auto do driftera.
It's just a car,
Dla driftera, o. Pokażę wam, jak to się bokiem lata. Czekaj, czekaj, czekaj. Jak będę musiał gdzieś skręcić. Zapomniałem, o czym mówiłem. Fu, to mnie. No, no, no. No dobra, mniej więcej tak nie. U. Jak będziecie chcieli, to bym mógł zrobić taki garaż, że na przykład na motory i takie stunty na przykład. No, kuzynowi spaliła się karta. Zniszczyła, sorry, zniszczyła, nie spaliła. Zniszczyła się karta, no i niestety nie będzie niczego. Fuck, mi pokazał? Nic z tego, <gasps> żeby nagrywać z kuzynem. Oj, ktoś tu przestępstwo popełnił. No i jeb. Z buta, z buta, z buta wjeżdżam.
Now, fool.
No i co? Dobrze, że pomogłem, nie?
Hi.
My good deed for the day.
You're my hero. I can't thank you enough.
Wiesz, jak mi podziękujesz? O, tak? Ej, 90 tylko. Was jest dwóch, ja jestem jeden. Myślisz, że moja spluwa nie doleci? Kurwa, pies. Nie, ja psa nigdy nie zabiję. Dwie gwiazdki mnie gonią. Ja pierdzielę. Oho, teraz przydaje się auto do drifteru. Nawet jak nie umiesz jeździć. O, no. I tak się lata bokiem. W sumie mógłbym wziąć motor. Panto!
My car, asshole!
Tu szybko. Jak to zrobiłem, powiadacie? Przytrzymać X. Uuu, o, moje dupsko. No, gitara się ma.
Polecajcie się, polecajcie mnie tam innym. Nie, że jestem taki jakiś łapczywy na te wszystkie. Czekaj, to jest ta misja? To nie jest ta misja. Albo jo. Nie, jo, to jest ta misja.
Oh, fuck! This has got to stop happening to me.
I'm paying that turd $150 an hour to fuck my wife in my own bed?
Co się dzieje? Co się... O, kurczę, ładnie.
Hey, you! Stop him!
What's up, man?
Get out of my way.
Michael, calm down.
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Szczere.
Kill him!
No go nie zabiję. Ale będę próbował. Zniszczył mi małżeństwo. Frajer pieprzony.
You okay, homie? What happened?
Guy bounced my wife is what happened.
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
Tennis coach? Oh, that's fucked up, man. You rich dudes, homie. You know, back in the hood, we gotta watch out for the mailman, dog.
Nie wiedziałem, że tam to lista.
Yeah, I'm a
Czemu nie mogę go zabić wcześniej? I czemu mnie policja goni?
cuckold.
Ale to jest bez sensu.
Yeah, I'm a cuckold, a snob, and a fucking cliche.
Dun, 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 dun. Ja muszę mieć kamerkę. No, muszę. Jak będziecie tak łaskawi, to kupcie mi tak na święta jakieś najbliższe.
Fuck, man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Dobra, już wiem. Zgub gliny. No weź! Chcę dojechać cały. Kurwa mać. Kurde. Jedź! Jedź. Oni hamują tam. No będzie tu gdzieś zjazd na kanion. Czyli nigdzie. Chyba. No właśnie. A chciałem spostrzelać w nich, no po prostu.
Oh, shit.
Albo dzisiaj zrobimy jeden odcinek, wiecie?
Fuck out!
No jeszcze coś? Jeszcze? No, ja myślę. Nie tak robić panikę.
Ah, the fuck is he?
W kanionie, w domu.
It's this track here.
Hey, he in one of these fucking houses?
Yeah, keep your eye out. Little pricks up there, look.
Oh, shit. Coach doing all right for himself.
Hey, asshole! You ran off before we could settle our debt!
Michael, Bud! You got the wrong idea, man!
There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Uuu, smutno.
Yeah, whatever.
I told you I comped the session, bud!
But there were a lot of freaking sessions, bud.
Sexy gadki. <laughs> Chciałbym takie.
I'm thinking you were working on more than just a backhand.
Smutna prawda.
Mandy's backhand has come a long way, bro.
Zapraszam też na mojego snapa. Nazywam się. To w komentarzach będzie.
Sometimes it's gotta get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, Bud, you're negative.
Dobra, cicho.
See how you like it when someone fucks with your shit.
Well, hey, wait! You got the wrong idea, pal! Whoa! Fuck!
Wiesz, co ci powiem?
Here we go! Ha ha! Let's see what happens.
Dude, you are proper crazy. <laughs> Oh, hell yeah, homie. You know what time it is. Oh, shit. Be sorry now if you wasn't already. Do it, man. Fucking do it. Man, homie ain't rubbing outside tonight, dog.
Żeby szarpało, nie?
Yeah, he gonna feel this one, dog. Oh, fuck.
O, fuck. Ja pierniczę. Uważajcie, nie? Jak mnie wkurzycie, to skończycie tak. Nie no, żartuję.
Ha ha! Fuck, come on!
Jak wyjdzie od razu GTA 6, to zaraz sobie kupuję, pamiętajcie.
Fuck, man, fuck! Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that nigga house off the fucking hill?
Ale już dziękuję, teraz nie.
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
Nos mnie pocałuj w dupę.
Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
Maybe he'll keep it on the court, not on my wife.
Dum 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 dum.
Yeah, he not taking no housewives back to that.
O, panie! Widzieliście, ja tylko skręcałem. Ale to jest...
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
Hey, it's a service to the fucking community.
Dobra. Kończę to. I pokażę wam... Jak to się nazywa? GTA Online.
Mr. DeSanta!
Zamknij.
Green light, green light, Martin Madrazo. Fuck you.
Whoa, homie. Martin? Martin Madrazo?
That's what she said.
Damn, dude's a kingpin, homie.
Kurwa.
And you better hold. Shit, we got some heavies on us.
Proszę mi tutaj! Proszę państwa! Proszę mi dać wstać! No i co to ma być? Potrącili mnie. Nie, ja im nie dam tak łatwo. Nie. Czemu nie mam modów?
Mr. DeSanta, what?
Green light, Green light, Martin Madrazo. Fuck you.
Whoa. Homie. Martin? Bullshit. Martin? Martin Madrazo?
Martin Madrazo?
That's what she said.
Damn, dude's a kingpin, homie. And you better hope.
I ain't hoping anything. Chick was hysterical. Chill out. That coach should be doing the Russian broad. Chick needs to chill the fuck out.
Dead man. Dead man.
Get me up. Get me up.
But you did just pull her life apart, homie.
Z dupy.
And some mean-looking motherfucking essays right behind you.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
I think we lost him.
O kurde.
Let's go back home.
No.
Wow.
Fajnie sobie postrzelałem.
Shit. You did good. I mean, I don't know if you hit anyone because your aim's all
Hey, watch it.
No, życie będę musiał oglądać, jak Michael dostaje pałą po mordzie.
over the place. I appreciate the backup.
Widzicie to? Jak on się męczy?
Ah, damn. Are you sure I didn't hit?
Na gazie.
Maybe go to a shooting range and work on your aim before we go out again. Whew. Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Shit, pulling houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I
I on? Co ty nie powiesz?
don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Do you know who I am? Do you know who I am? Do you?
No.
Do you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
Franklin. Niggas.
Now, Franklin, maybe help Mr. DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Oglądamy z ciekawością, dlatego nic nie mówię.
Man, Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, Michael, got a question for you.
O kurde.
Why did you pull an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I don't know, I wasn't thinking straight.
Clearly.
Yeah.
Well,
Dobra. Dziękujemy. To chyba koniec. Tak. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku, który może odbyć się za 15-10 minut. Ale to na online już, nie? Do widzenia, cześć, żegna was Bania Głowa. Cześć.